Odczep się od niej i żebym się
No i jak? Twoim zdaniem?
O. Usiądź.
Poczekaj, to rozcinam go trochę.
A no bo jak on no, roznosi pod dupą. Usiądź, bo ja muszę teraz dostać telewizor. No jest o wiele dalej telewizor niż jak tu siedziałem po tej stronie.
Lepiej?
Lepiej, bo tutaj za blisko było. A tym bliżej jesteś przy telewizorze, możesz
Karetka przywozi do szpitala
No wiem, no ale...
zepsuć.
35-letniego Wojciecha Lędzickiego. Pacjent jest bardzo poparzony. Wyniósł z płonącego domu ośmioletnią dziewczynkę, jednak w trakcie ucieczki przygniótł go spadający strop.
Tam poducha dla niego.
Z palącego się budynku mężczyznę wydostali strażacy.
To musimy poprawić.
Dziewczynkę i spadający strop przygniótł mu nogę. Rozumiem, to na pierwsze I mógł uderzyć głową o podłogę, bo ma dużą ranę na czole.
Pacjent bardzo cierpi, ale też martwi się o dziewczynkę, którą wyniósł z płonącego domu.
Na dół.
Kobieta ma ośmioletnią córkę i to ją mężczyzna uratował z pożaru. Pacjent nie ma pojęcia, że sprawcą podpalenia jest jego nastoletni syn, który nie może wybaczyć ojcu, że porzucił jego i matkę dla innych.
Proszę pana. Ania to jest ta dziewczynka, którą pan wynosił z pożaru? Jedzie drugą karetką, zaraz się nią lekarz zajmie. Jakie są parametry?
Panie doktorze, akcja serca 85, tak się 110 na 79, saturacja 98.
Proszę pana, czy pana boli noga? Dobrze, zaraz będzie lepiej.
Basia morfina?
Dziewczyny czyli teraz tak, słuchaj. Syną.
Dobrze.
Amoksycylina 1,2 mg z kwasem klawulowym. Pobierz krew, robimy tak, badania podstawowe, morfologia, elektrolity, parametry nerkowe, mocznik, kreatynina i poziom hemoglobiny. Dobrze, ja zadzwonię do pracowni.
Dobra, dobra.
Stan pacjenta jest bardzo poważny. Oparzenia obejmują około 40% powierzchni ciała. Są to poparzenia pierwszego i drugiego stopnia. Pacjent doznał również urazu głowy i prawdopodobnie ma złamaną prawą nogę. Na razie będziemy podawać morfinę, nawadniać pacjenta i ochładzać poparzone rany.
Teraz to masz lipę, co? Nie masz jak przeskoczyć.
Dopiero kiedy ból ustąpi, będziemy